Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w drugim dniu mojej wycieczki po Toruniu. Znaczy mojej wycieczki, no dzisiaj tak naprawdę będzie pierwszy dzień wycieczki po Toruniu, bo wczoraj był bardziej taki dzień przedtoruniowy, ale dzisiaj już będzie głównie wszystko z Torunie, z Toruniem związane. Dzisiaj tam myślę, że jakieś tam trzy główne miejsca uwzględnię na moim nagraniu, więc zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Więc do zobaczenia, myślę, już w Toruniu. Pa, pa. Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dojechałem już do, to, do Torunia po jakichś dwudziestu minutach od naszej miejscowości. Tak, jestem teraz przy parkingu, tutaj przy Wiśle. O, tutaj widać Wisłę, zaraz będę dokładnie pokazywał, bo na razie chciałem Wam tylko powiedzieć, że dzisiaj mam w planie zwiedzić e, trzy miejsca, głównie planetarium, e, Stary Rynek i może katedrę i jeszcze e, park, e, znaczy park, punkt widokowy, z którego widać cały Toruń, więc wszystko zobaczymy, jak ktoś wyjdzie. E, w każdym razie będę Wam znowu, tak jak wczoraj, pokazywał dużo rzeczy bez mojego komentarza, ale mam nadzieję, że też równie dobrze, fajnie. E, no więc do zobaczenia w jakichś teraz kolejnych urywkach. Cześć! No i hej, tak, teraz jestem na rynku głównym w Toruniu i zaraz będziemy wchodzić chyba do tego ratusza, którego, który tutaj, czekajcie, później zaraz wam pokażę. Będziemy wchodzić do ratusza na punkt widokowy, gdzie można zobaczyć cały Toruń. I no, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ogólnie rynek jest bardzo duży, ale to zaraz wam przedstawię. No, to do zobaczenia.
O, jak widzicie, teraz możemy ujrzeć Kopernika. Tak po pięciuset latach możemy z nim pogadać. Nie no, żartuję, ale ładny posąg. Kojarzą się te wszystkie jego teorie. <laughs> No i hej, jesteśmy przy planetarium. Może tej nazwy nie widać, chociaż nie wiem, widać. Tak, jest to taka dość ceglana e, kopuła, e, w której będą odbywać się różne filmy. Ja tam będę, postaram się nagrać ogólnie. Jakoś odnajdujemy się w tym Toruniu. Myślałem, że będziemy się bardziej gubić, ale ogólnie mnie pod tym słońcem nie widać, ale ogólnie jest spoko. E, tutaj jest wejście, zaraz będziemy wchodzić i będę wam dalej pokazywał, co tutaj się znajduje. Pa, pa! Hej, jestem jakby, powiedzmy, w drugiej części planetarium, bo tutaj jakby w tym wejściu była tylko kasa i tam ten parę wystaw, co widzieliście. A tutaj jest taki bilet, który wykupiliśmy na Geodium, czyli taką interaktywną wystawę o Ziemi. Można będzie sobie różne makiety pooglądać, ale to dopiero za jakieś piętnaście minut będziemy mogli wejść, bo to się zaczyna o trzynastej, więc jeszcze chwilę poczekamy. No i później, teraz później za chwilę będę wam pokazywał z tego miejsca, jak to wygląda wszystko. Cześć!
Hej, witam was ponownie w takich krótkich ogłoszeniach parafialnych. Nie no dobra, żartuję, ale w takim e, ogłoszeniu, że e, teraz jakby już po wyjściu z planetarium jeszcze zatrzymaliśmy się na chwilę na obiad. E, poszliśmy do baru sushi. E, I teraz pójdziemy jeszcze w ostatnie miejsce naszego zwiedzania, czyli zobaczyć katedrę w Toruniu, największą katedrę. E, I, ale wcześniej wam jeszcze pokażę takie różne uliczki tutaj i zobaczycie, a później jak dojdziemy do katedry, to jeszcze skomentuję i później nagram tą piękną katedrę. Więc do zobaczenia, pa! Tak, i mamy tutaj naszą katedrę. E, tak, jest to ta katedra, katedra największa, największy kościół w Toruniu. E, I zaraz będziemy tutaj wchodzić. Tak, jest to nasz i chyba przedostatni cel podróży, bo jeszcze później pójdziemy na taki jeden park widowiskowy, ale nie wiem, czy z niego zrobię już jakiś filmik. W każdym razie e, wam chciałem pokazać jeszcze tą katedrę, zaraz tam wyjdziemy i wam pokażę ją od środka. W każdym razie jest to już praktycznie ostatni cel podróży, ale zakończenie myślę jeszcze zrobię tam, może jeszcze coś nagram, zobaczę jak tam <clears throat> to wyjdzie. W każdym razie wchodzimy, wbijamy do katedry.
No i hej, jesteśmy już na miejscu po dzisiejszym pierwszym wyjeździe do Torunia. Tak, już dojechaliśmy, już nie byliśmy na tym punkcie widokowym, bo w sumie uznaliśmy, że tak jakoś tam się nie opłaca, jakoś tak później dojechaliśmy za daleko i już się nie chcieliśmy cofać, więc tak wyszło, że już nie pojechaliśmy, ale ogólnie wrażenia z pierwszego dnia są bardzo fajne. Bardzo mi się podobało, bardzo ciekawie, wszystko zresztą zobaczyliście pewnie to, co chciałem na nagraniu. Jutro już drugi dzień i zarazem ostatni w Toruniu, A tak, ale właśnie dzisiaj już teraz dojechaliśmy na miejsce. Pierwsze wrażenia są gotowe. I jutro jeszcze zwiedzimy kolejne trzy rzeczy. Głównie mamy w planach zwiedzić zamek. Zresztą mogę w sumie jutro powiem, bo dzisiaj to nie ma sensu, bo dzisiaj jest jeszcze pierwszy dzień, a w drugim dniu raczej będę opowiadał, co będę zwiedzał w drugim, więc, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. No i do zobaczenia, myślę, już jutro, bo teraz już będziemy raczej w domku, będziemy sobie wypoczywać i jutro ruszamy na kolejny dzień i zarazem ostatni, a w niedzielę później już no do domku i tam w niedzielę już raczej nic nie nagram, ale się jeszcze zobaczy, więc tak czy siak zobaczę, do zobaczenia jutro i pa pa!